Młodzież od rana ćwiczy aktywnie na punktach nauczania o różnej tematyce. Tak naprawdę można powiedzieć, że mamy tu wszelkie dary poligonu, które tylko można znaleźć na wędrzyńskim poligonie.
Czyli są takie perełeczki jak chociażby symulator Rosomaka. Możemy spróbować swoich sił strzelając do celu.
Jak najbardziej może się przymierzyć do broni i realizować symulację strzelania do celów ukazujących się. No ale tutaj atmosferę nam podgrzewa tor napalmowy i można powiedzieć, że jest to taka wisienka na torcie. Mamy utrudnienie, bo maski.
Lecisz tą tutaj skówką, patrz, cyk, żeby zeszło z ząbka, nie? Cyk, przewracasz na drugą stronę i wyrównujesz.
Jak założyć maskę, żeby spełniała swoją rolę?
Istotne przede wszystkim jest to, żeby maska miała swoją szczelność przede wszystkim. No i wiadomo, każda maska musi być rozmiarowo dopasowana do, do głowy żołnierza, tak?
O Jezu. Jest ciężko.
Koleżanka jak?
No ciężko, ale bardzo fajnie. Fajne doświadczenie. Da się w masce oddychać. No jest ciężej, no ale da radę.
Co było takie najtrudniejsze?
Najtrudniejsze? Szybko przebiec tą ścianę, co się pali od środka.
Są takie opory w głowie?
No jest na pewno jakiś taki strach przed podpaleniem. Jak już się biegnie, jest adrenalina, to zapomina się o tym.
Gotów? Start. Od lewej. Bardzo dobrze. Stoi. Koniec ćwiczenia. Ocena pięć.
Liceum Kadetów Rzeczypospolitej Polskiej w Lipinach. Krzysztof Ulanowski.
I?
Krystian Banasik.
Strzelaliście dzisiaj, ale jak się okazuje, no można być jeszcze lepszym, można poprawić swoje własne wyniki. Co jest najtrudniejsze?
No trzeba mieć dobre oko. To tak trudności za bardzo nie ma. Trzeba wstrzym- umieć wstrzymać oddech i wycelować dobrze.
Symulator jazdy jest odwzorowaniem prawdziwego Rosomaka i tutaj cały kokpit y, kierowcy jest y, w skali jeden do jeden, jak wygląda w prawdziwym Rosomaku. Nogi wyprostowane, ręce na kierownicy i się podciągamy. Jest to skrzynia automatyczna, lewo odpoczywa, prawa jest pedał, tu jest gazu, tu jest y, hamulec i jedziesz na fo- z fotelem na taką wysokość, żebyś widział tutaj pięć monitorów. Najważniejszą jego zaletą to jest możliwość prowadzenia pojazdu w każdych warunkach terenowych i atmosferycznych, łącznie z pływaniem. Dzisiaj mamy warunki podstawowe, czyli odwzorowanie terenu na Biedrusko-Poznań. Podstawowe przemieszczanie się dla początkujących kierowców, czyli wzniesienia, przeprawy wodne.
Jak tam było?
Jest to bardzo ciekawe doświadczenie. Na pewno pomaga zrozumieć mechanikę jazdy. Różni się tym, że jest wiele mechanizmów, przycisków, które trzeba znać. Sterowanie też nie jest takie proste. Trzeba odpowiednie wajchy odpalać.
Druga noga szerzej, ugnij troszeczkę w kolanie. Szerzej. I teraz jest dobrze. Odsuwamy suwadełko, wyciągamy taśmę z puszki. Wpinamy tutaj w to miejsce, tu jest miejsce na kryzę od łuski. Zapinamy klapkę, suwadełko do przodu, jest do strzelania gotów.
Teraz baczność, do czterech, odlicz. Raz, dwa, trzy, cztery. Jedynki, dwójki, trójki, czwórki. Spocznij!